W kalendarzu są dni, które różnią się od innych. Dni odświętne, radosne i wyjątkowe. Takim dniem jest dzień dzisiejszy. Za chwilę w poczet społeczności uczniowskiej zostaną przyjęci nowi uczniowie, którzy we wrześniu tego roku rozpoczęli naukę w klasie pierwszej. Lecz zanim to nastąpi, chciałbym serdecznie powitać przybyłych gości. Witam panią dyrektor, nauczycieli, rodziców i wszystkich przybyłych na naszą uroczystość. Najserdeczniej jednak witam bohaterów dzisiejszego wydarzenia, uczniów klasy pierwszej. Myślę, że pierwszaków już poznaliście, jednak kto ich jeszcze nie zna, proszę posłuchajcie. Każdy z nich się przedstawi i krótko coś o sobie powie.
Grzeczniutkim ukłonem z uśmiechem radości witamy dziś wszystkich zebranych tu gości. Chcemy mówić wiersze i zaśpiewać ładnie. Proszę się nie gniewać, gdy nam źle wypadnie.
Czasu było mało, ach, jak ten czas leci, a my nie artyści, tylko małe dzieci. Cieszyć się będziemy, kiedy brawa dostaniemy.
Jestem Kacper Wesoły, bo wreszcie przyszedłem do szkoły. Dobre stopnie dostaję, bo pracuję wytrwale. A ja Wiktoria się nazywam, zamiast bawić wolę uczyć się. Chodzę już do pierwszej klasy, nie zamknę szkolne hałasy.
A ja Michał jestem, chłopak z wielkim gestem. Dla mnie ta nauka to łatwiutka sztuka.
Nazywam się Angelika. Pilnie uczę się polskiego języka. Na lekcji siedzę cichutko, literki piszę równiutko. Maciek mam na imię, niezbyt lubię zimę. Sewę jednak polubiłem, całe noce o niej śniłem.
A my Julitki się nazywamy, takie same imiona mamy. Jesteśmy grzeczne dziewczynki i mamy zawsze zabawne minki.
Jestem Paweł i powiem wam szczerze, zamiast chodzić do szkoły, wolę grać na komputerze.
A ja jestem Ola, nie chodzę już do przedszkola. Jestem już w klasie pierwszej i bardzo lubię czytać wiersze.
Jestem Czarek, bez przerwy mi szkoła działa na nerwy. Co to za zwyczaje, żeby na lekcji cicho siedzieć i nic do kolegi nie powiedzieć. Tobiasz na imię mam, do szkoły już chodzę sam, ładnie piszę, dobrze czytam i o resztę się nie pytam.
Jestem Dawid Gaduła, bo u mnie jest taka reguła. Do szkoły przychodzić mogę, ale po to, żeby pograć w Boga. Mam na imię Paulinka, u mnie zawsze wesoła jest minka, choć w szkole tyle trudności, mnie nigdy nic tutaj nie złości.
Dziś poznaj czas, powiedz, jak na imię masz. Nie znam ciebie, nie znasz mnie, zaraz przedstawimy się. Wesoła szkoła, przyjaciół wielu ma. Wesoła szkoła, to ty, to ty, to ja. Podajmy sobie ręce, zatańczmy wszyscy raz. Wesołej naszej szkole i miło płynie czas. Oto Osterka, to jej brat. Zygzak, taki ma świat. Oni dziś pomogą ci i otworzą każde drzwi. Wiem, że mnie nie znasz, wiem, że na imię masz. Skoro już poznałem cię, chciałbym z tobą bawić się. Wesoła szkoła, przyjaciół wielu ma. Wesoła szkoła, to ty, to ty, to ja. Podajmy sobie ręce, zatańczmy wszyscy raz. Wesołej naszej szkole i miło płynie czas. Oto Osterka, to jej brat. Zygzak, taki ma świat. Oni dziś pomogą ci i otworzą każde drzwi.
Szkoła to nasz drugi dom, różne sale w szkole są. Kiedy dzwonek zacznie grać, już przed klasą trzeba stać. Wesoła szkoła, przyjaźń wiele ma. Wesoła szkoła, to my, to tylko ja. Podajmy sobie ręce, zagrajmy czas. Wesoło w naszej szkole i miło płynie czas. Oto setka w szkole gra. Zygzak! Taki mam plan. Oni dziś pomogą ci i otworzą każde drzwi.
Już tylko aster z ogródka się wychyla i grzyb we mchu w pokłonie się pochyla, a ja zaczynam właśnie królowanie w lesie, w sadzie, w polu, bo już jesień.
Co z kolei robi pani jesień, jakieś dary dla nas niesie?
Złoto, czerwień i brąz niosę na plastykę, szelest liści i plusk deszczu na szkolną muzykę. Jabłka, śliwki i gruszki, panowie i panie, to wszystko dla was na drugie śniadanie. Mam też grzyby z lasu, jarzyny i smaczne maliny.
Kura w polu sosny wiatr i jabłonią trzęsie, a z jabłoni jabłek brak. Szur, szur przez gałęzie, już owoców pełen kosz. Mienią, mienią się barwami, te owoce smaczne są. Zjedzcie, zjedz je razem z nami, już owoców pełen kosz. Mienią, mienią się barwami, te owoce smaczne są. Zjedzcie, zjedz je razem z nami. Kiedy w polu wicher wieje, pójdę pod jabłonię i nastawię ręce dwie. Hop, jabłuszko w dłonie, już owoców pełen kosz. Mienią, mienią się barwami, te owoce smaczne są. Zjedzcie, zjedz je razem z nami, już Owoców pełen kosz, mienią, mienią się barwami, te owoce smaczne są. Zjedzcie, zjedzcie razem z nami. Jabłka z czerwienią ślą, do domu zaniosę i sałatkę zrobię z nich. Spróbuj bardzo proszę, już owoców mienią, mienią się barwami, te owoce smaczne są. Zjedzcie, zjedzcie razem z nami, już owoców pełen kosz. Mienią, mienią się barwami, te owoce smaczne są. Zjedzcie, zjedzcie razem z nami.
Cześć pierwszaki, w waszej szkole zwyczaj taki, że gdy ślubowania czas, dobra wróżka wita was.
Co dobra wróżka robi w szkole, czy już nie mieszka w bajce mojej?
Dobra wróżka mieszka wszędzie, wszędzie, w książce teraz będzie. Żebyś pokochał pierwszaku szkołę i wielką w niej odegrał rolę, wróżka więc życzy, aby pierwszaki przez rok cały zbierały same pochwały i oczekuje od was cenzurek, bez żadnych dwójek, bez żadnych trójek. A teraz pierwszaki, głowa do góry, co dziś powiecie, niech to usłyszą te szkolne mury.
Szanowna pani dyrektor, uśmiecha się miło i od razu strach gdzieś znikł i lżej na duszy się zrobiło. Rodzice nasi są tutaj z nami, aby egzamin był pięknie zdany.
Nasza pani do nas dziś też puszcza oko, nie ma co się martwić, w szkole będzie spoko.
Pani woźna też tak patrzy szczerze, dobrze będzie w szkole, prezes już w to wierzy.
Jestem? Nie. Znam już nasze szkolne korytarze, wiem, że na tablicy się nie marzę.
Dyżurny w klasie obowiązki ma, przynosi kredę, o porządki dba, pilnuje, by nie biegały dzieci i nie rzucały nigdzie śmieci.
Grzeczność na co dzień bardzo ważna sprawa, więc o niej w szkole wspomnieć wypada.
Nic nie kosztuje słowo dziękuję, a przepraszam i proszę chlubę ci przynoszę.